Przebudowa drugiego etapu Wojska Polskiego. Stan prac przebudowy na dzień 27 lutego 2022 roku. Pod koniec filmu pokażę Wam zdjęcia, które zostały zrobione kilka dni temu, jak wygląda Wojska Polskiego od ulicy Wolności. Bo tam już tamta część od Wolności do Słowackiego zaczyna przybierać kształtu. Tam już są pasy rowerowe. Tutaj już widzimy nowe krawężniki pewnie. A nie. Tu już pasy rowerowe będą pewnie w przyszłym tygodniu układane. Tam już się zaczyna się powoli dziać na odcinku między Słowackiego a Mickiewicza. A tu widzimy starą rurę. Pozdrawiam.